Szanowni Państwo, miesiąc wrzesień w historii naszego polskiego narodu kojarzy się głównie z wybuchem drugiej wojny światowej. Niemniej jednak ten wrzesień jest szczególny na terenie naszej gminy, gdyż we wszystkich szkołach obchodzono już uroczyście rocznicę siedemdziesięciolecia wybuchu drugiej wojny światowej, siedemnastego września napaść Związku Sowieckiego na Polskę, a dzisiaj przyszła kolejna uroczystość, której korzenie sięgają właściwie miesięcy zimowych, bo to wówczas spotkałem się z panem inżynierem Bogusławem Radwańskim i jego małżonką, panią doktor Radwańską, którzy zaproponowali mi, aby włączyć się do akcji sadzenia dębów katyńskich. I te działania były prowadzone już od maja, gdzie trzynastego maja tego roku, data również dla nas bardzo wymowna, spotkała się młodzież naszej szkoły z panią Marią Siemińską-Papież i jej znajomymi, z przedstawicielkami rodzin katyńskich. Były tam obecne pani Małgorzata Menke i pani Ewa Fischer. Podczas tego spotkania bardzo osobiście i emocjonalnie została przedstawiona historia polskiej rodziny, szczęśliwej rodziny do czasu wybuchu wojny. I sam osobiście przeżyłem to wystąpienie pani Marii bardzo emocjonalnie, ponieważ opowiadała o tych przeżyciach swoich jako dziecko, które wtedy nie sądziło o tym, że widzi ostatni raz swojego ojca, który został wezwany do Pułku, potem przychodzące listy i wreszcie informacja w gazecie o tym, że ojciec nie żyje. Myślę, że te słowa i to spotkanie było najlepszą lekcją historii, jaka mogła się zdarzyć w tej szkole, ponieważ autentycznie z ust osoby najbardziej upoważnionej młodzież dowiedziała się o tym, jak wyglądała ta sytuacja. Dzisiaj doszło już do kulminacji tych uroczystości. Została przed chwilą poświęcona i odsłonięta tablica upamiętniająca pana majora Ludwika Siemińskiego. I obecnie jesteśmy na części oficjalnej tu w świetlicy. Dlatego w imieniu własnym samorządu gminnego, pana przewodniczącego Rady, chciałem serdecznie powitać przybyłych gości na tą uroczystość.
Jest wrzesień, miesiąc szczególny, miesiąc pamięci. siedemdziesiąt lat temu rozpoczęła się wojna wielka i tragiczna dla naszego narodu i świata, za którą odpowiedzialne były dwa zbrodnicze systemy totalitarne: niemiecki nazizm i radziecki komunizm.
Najdroższa, siódmy list do was piszę, lecz z waszej strony żadnej wieści nie słyszę. Ogromnie się martwię. Proszę, napisz choć słówko. Ciekawym bardzo, co z wami, co w domu, jak zdrówko, jak się czuje maleńka, czy Kubuś już czyta. Jakże chciałbym być z wami, stare progi powitać. Przenieśli mnie do Kozielska. Jestem tu od miesiąca. Kiedy nas stąd wypuszczą, czy wytrwam do końca? Jak długo w tej niepewności tkwić nam pozostanie? Dnie, tygodnie, miesiące i co z nami się stanie?
Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam jesienku hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam jesienku hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?
Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu rosną nowe pąki róż. Tam nad jarem gdzie wojence padł, rozkwitł mogiły białej róży kwiat. Tam nad jarem, gdzie wojence padł, rozkwitł mogiły białej róży kwiat.
Wśród więźniów Kozielska znalazł się major inżynier saper Ludwik Napoleon Siemiński. Urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Krakowie. W czasie pierwszej wojny światowej, mając siedemnaście lat, został wcielony do armii austriackiej. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości wstąpił do Wojska Polskiego i po ukończeniu szkoły oficerskiej uzyskał tytuł podporucznika. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pełnił służbę w trzecim Pułku Wojsk Kolejowych w Poznaniu, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku w Krakowie. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć pełnił służbę w dywizjonie pociągów pancernych w Jabłonnej, gdzie awansował na porucznika. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku został instruktorem, a następnie wykładowcą w Centrum Szkolenia Saperów w Modlinie. W niedługim czasie awansował na stopień kapitana. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem pełnił służbę w drugim Batalionie Saperów w Modlinie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku otrzymał stopień majora. Tuż przed wojną major Siemiński został przeniesiony do Sieradza na stanowisko dowódcy Samodzielnego Ośrodka Saperskiego, gdzie organizował dziesiąty Batalion Saperów, wchodzący w skład dziesiątej Dywizji Piechoty Łódzkiej. Z tą jednostką wyruszył na wojnę. Wkrótce Modlin opuściła rodzina majora, żona, siedmioletnia córka Maria i pięcioletni Tadeusz. Schronili się u rodziny w Krakowie, gdzie czekali na wieści z frontu. Jedyną wiadomością był list, pierwszy i ostatni z końca listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Kozielsk, dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Kochani, przede wszystkim donoszę Wam, że jestem zdrów, czego i Wam gorąco życzę. Proszę Was, powiadomcie zaraz moją Halkę. Bardzo jestem ciekaw, co nowego słychać, czy wyjeżdżała z Krakowa, czy wie, co się stało z rzeczami pozostawionymi w Modlinie, jak tam z mieszkaniem w Legionowie.